Witam. Oto kolejne pióro wykonane przez Przemysława Marcińskiego, tym razem w jednym egzemplarzu, w takim oto etui. Pióro to zostało wykonane na pięciolecie forum o piórach, gdzie zostało podarowane właśnie przez Przemka jako jedna z nagród. I to jakich? Zobaczmy, takie etui to pióro dodatkowo jest wyposażone. No i w środku tutaj się zaczyna ukazywać ów egzemplarz pióra wykonane ręcznie w jednym tylko egzemplarzu. To pióro drewniane, jako że pięć lat to rocznica drewniana. Pióro to wykonane jest z palisandru, a klips jest stalowy, chromowany. Cóż jeszcze można powiedzieć? Najpierw zobaczmy jeszcze z bliska ten klips. Tym razem jest zakończony taką kulką, trochę inaczej niż w poprzednich piórach Przemka Marcińskiego. Widać z góry takie wykończenie stożkowe, natomiast skówka jest równoboczna, jeśli tak można powiedzieć. Ani się nie zwęża, ani nie rozszerza, przynajmniej ja nie mierzyłem, ale na to wygląda tak. Natomiast korpus z tyłu lekko ma takie zwężenie, które umożliwi właśnie założenie z tyłu skówki, ale to za chwilę. Zobaczmy jeszcze właśnie to stożkowe wykończenie korpusu i skówki z góry. Naprawdę jest to dość długie pióro. Potem pokażę wymiary, ale na razie pierwsza uwaga, tylko ogólna stalówka, oczywiście jak we wszystkich innych piórach Przemka, i spływak z, i sekcja właściwie z ebonitu. Tu teraz proszę zwrócić na uwagę, Przemek naprawdę postarał się o to, żeby to było widać, że pióro zrobione z jednego kawałka drewna, słoje przy zakręceniu schodzą się idealnie. Oczywiście jeśli ktoś naciśnie, zakręci za mocno, to może przekręcić gwint i nie uzyskać tego efektu, ale po podrobnych kilku próbach i wprawie uzyskania takiego położenia pióra nie jest to żadnym problemem. Teraz zobaczmy jeszcze raz jego możliwość założenia skówki z tyłu. Zachodzi bardzo szybko, gładko, nie ma żadnego problemu i nie widać, żeby miało samo spaść, także trzyma się dobrze. Pióro tym razem nie może być używane jako zakraplaczowe, tutaj tylko standardowy konwerter lub naboje. Naboje długie także do tego pióra pasują. Jest bardzo dobrze wyważone, nawet założoną skówką z tyłu widać tutaj, że na oparciu dłoni akurat wypada środek ciężkości, a więc skówka nie powoduje żadnego obciążenia z tyłu, aby pióro mogło się pisać niewygodnie. Sekcja jest na tyle długa, żeby nie przeszkadzało tam trzymanie za ten kawałek gwintu, który wystaje, i drobny uskok, który jest między sekcją a korpusem pióra. I myślę, że tutaj nikt nie będzie miał żadnych problemów przy trzymaniu pióra w dłuższy czas. Zobaczmy, jak piszę. Od razu najpierw zrobię ten test bez dociskania stalówki. Jak widać, przepływ jest dobry. Te stalówki w piórach Przemka i spływaki jakoś do tej pory w żadnym wypadku nie sprawiły mi zawodu. Odwrotną stroną stalówki można oczywiście pisać, natomiast tutaj jest grubość F i to linia dość mięsista F K, jeśli tak można powiedzieć, ale nie za gruba. Jak widać tutaj nawet szybkie kreślenie linii przy nie sprawia żadnych problemów, atrament nie przerywa przepływu i można kreślić linię i pisać bez najmniejszego problemu. Jeszcze napiszę jakieś cyferki, bo samo gryzmolenie może nie każdego przekonać co do tego, jak stalówka pisze. Mnie to pióro kojarzy się z moim jednym z ulubionych Parkerów dwadzieścia pięć. Ta sama końcówka korpusu, natomiast w porównaniu z sonetem widać, o ile większe jest to pióro, a już z zamkniętą skówką to widać wyraźnie, że jest znacznie masywniejsze i masywniejsze może nie, ale dłuższe nawet od Duofolda Centenniala. Nawet i po zdjęciu skówki jest dłuższe. Bez skówki ma trzynaście centymetrów i dwa milimetry, natomiast z założoną skówką prawie piętnaście i pół centymetra, natomiast waży bardzo niewiele, dziewiętnaście gramów, a bez skówki to tylko jedenaście gramów. Naprawdę leciutkie. Jeszcze na koniec pokażę kilka zbliżeń. To drewno było kilkukrotnie olejowane i polerowane, aby uzyskać właśnie ten naturalny efekt i myślę, że bardzo się udało. To pióro jest moim zdaniem rewelacyjnie, wygląda i z daleka, i z bliska świetnie, dobrze leży w ręce, świetnie się nim pisze. Jest taki naturalny kontakt z przedmiotem, którego użycie sprawiało mi dużo przyjemności i myślę, że laureat konkursu, który To pióro wygra, na pewno będzie z niego bardzo zadowolony, zwłaszcza że to jest produkt wykonany w jednym egzemplarzu. Jeszcze raz tutaj pokazuję na zbliżeniu, jak te słoje dokładnie do siebie pasują między skuwką a korpusem. Wyraźnie widać, że to jeden kawałek drewna tworzy to pióro. Dziękuję za uwagę.